No elo. Witajcie znowu na Anarchii. Gramy teraz czysto. Pamiętacie, co zaczynałem? Farmę. Dobra, tepamy się. Grałem tu od początku. Mam ileś tam godzin spędzonych dni. Ale ja by co ja szukam, ale nie mam nowych hitów. Cztery seca. Jak też miał dać, to proszę bardzo. No i by to powiedzieć, będziemy grać na anarchii. Zaczynać od nowa. Mieliśmy zaczynać od nowa, ale mam ity, które zdobyłem od kolegi jednego. Ale seca jeszcze mi nie dał, bo nie mam. A klasy nie ma. No, to fajnie, no nie? Papa. Pa. Kończę.